Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest program WOŚ w szerszym planie. Naszym gościem jest dzisiaj Wojciech Chmielarz. Witamy serdecznie.
Cześć, dzień dobry.
Wojciech Chmielarz, czyli... Ja prywatnie sobie myślałem, że stachanowiec polskiego, polskiego pisarstwa, ale uświadomił mnie, że to nie jest tak. Od tego chciałem dzisiaj zacząć. No bo mamy kwiecień, a ty jeszcze nie wydałeś żadnej nowej książki w tym roku.
E, tak, i chyba z nowych książek to wydam tylko jedną w tym roku, więc to na tle wielu innych polskich autorów kryminałów bardzo słabiutki wynik.
No właśnie, jak na ciebie, co się dzieje? No bo tak, patrzę wstecz, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, Dług honorowy i Wilkołak. Popraw mnie, jeśli będę się mylił. dwa tysiące dwudziesty, Prosta sprawa i Wyrwa.
No, no, no.
Znowu dwie książki.
Tak.
dwa tysiące dziewiętnasty, tu tylko jedna, Rana. dwa tysiące osiemnasty, Cienie i Żmijowisko. Zawsze po dwie książki. W ogóle jak, jak, jak wy to robicie, pisarze, yy, że, że, że potraficie wydawać tak dużo książek w tak krótkim czasie?
Znaczy słuchaj, no na pewno ułatwia, znaczy nie mówmy o wszystkich pisarzach, tak, bo z, tutaj tak Olga Tokarczuk pierwszą książkę od ośmiu lat.
No tak.
Na, na pewno nam ułatwia to, że jesteśmy autorami, ja jestem autorem literatury rozrywkowej, tak? I nie oszukujmy się, um, posługujemy się pewnymi schematami, które znamy, które znają czytelnicy, wszyscy je lubimy. Takie książki się pisze, wiesz, trochę łatwiej i podejrzewam, że trochę szybciej jednak niż takie książki, wiesz, które mają sięgnąć istoty jestestwa, nie? Albo fundamentów polskości, albo i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc yy, nie mówię przez to, że...
Proszę, jaki skromny, niech państwo zauważą.
Nie, <laughs> znaczy to nie chodzi, wiesz, napisać dobrą literaturę rozrywkową też jest trudno, tak? Nie każdy potrafi. Um, tego też się trzeba nauczyć, tak?
No myślę, że Olga Tokarczuk nie potrafiłaby napisać dobrego kryminału.
Na... Eee... <laughs> Mogę na szczęście tutaj uczciwie powiedzieć, że nie przeczytałem jej kryminału, więc, więc nie wiem.
Mhm.
Um, z... Na pewno są to różne umiejętności, natomiast wiesz, wydaje mi się, że po prostu e, takie książki być może nie wymagają tyle pracy, tyle lektur, e, tyle przygotowania, wiesz, jakieś tyle wewnętrznych rozmyślań filozoficznych. Nie wiem, nigdy nie pisałem książki o istocie jestestwa, nie?
Mhm. Mhm.
E, ale przede wszystkim, więc wiesz, to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że po prostu no, siadamy i piszemy. No, przynajmniej ja siadam i piszę. No, to jest, zawsze powtarzam, że to jest praca, tak? I to, to nie jest tak, jak się przedstawia w, w wielu, nie wiem, opowieściach, czy w jakiejś mitologii pisarskiej, może tak, że wiesz, że czekamy na wenę, czekamy na natchnienie, nie? Jakbyś czekał na wenę, na natchnienie, to byś w życiu niczego, niczego nie napisał, tak?
No i bardzo, bardzo cię za to podziwiam, bo w zasadzie pracujesz bardzo podobnie do, do mnie. Ja też przychodzę do pracy, włączam komputer i zaczynam pisać. I Czekanie, czekanie na Wenę skończyłoby się tym, że teksty powstawa- powstawałyby bardzo rzadko, a czytelnicy no, mogliby zapomnieć o tym, że taki autor istnieje. Więc podziwiam, chylę czoła. No, a w innym pisarzom też radzimy, żeby mo- może, może więcej, częściej, żeby brali przykład, dobry przykład z pisarzy, pisarzy kryminałów. Ja ci chciałem trochę popytać o twoich bohaterów, bo dużo się nad tym zastanawiałem, czytając twoje książki, czytając, czytając inne kryminały. Sam mówisz, że uciekasz przed tym, czy nie, że nie, nie postrzegasz siebie jako pisarza, który dotyka istoty jestestwa polskości i Bóg wie czego tam jeszcze.
Hmm?
No ale te twoje postacie są prawdziwe. Jak, jak się na nie patrzy, jak się je czyta, to, to są ludzie z krwi i kości, mają nawet poglądy czasem swoje, czasem się kłócą i to nie tylko sprawy codzienne, ale i jakieś takie szersze, więc to, to nie jest tak, że, że ta, ta jakby ta głębia publicystyczna, że, że jej w twoich książkach nie ma. No, twoje, twoje, twoje postacie mają poglądy, prawda? Twoi komisarze mają poglądy. Jakie poglądy ma Bezimienny na przykład?
Ojej, ale on akurat nie ma poglądów, znaczy, znaczy, znaczy ma jakieś poglądy, wiesz, ale on ma te poglądy um, takie bardzo, mam wrażenie, archetypowe.
Nie ma poglądów.
Znaczy, to jest cała postać, która jest, jest stworzona. Ja w ogóle mam taką metodę, że czegoś...
Mhm.
Dla mnie na etapie planowania książki, wiesz, tak naprawdę postać jest pewną figurą, tak? Znaczy jak, jak w szachach, ja nią przesuwam z pola na pole. Czegoś więcej się dowiaduję o niej dopiero kiedy piszę sceny, kiedy zderzam ją z jakąś sytuacją i widzę, jak ona reaguje, tak? I nagle się okazuje, że ja muszę coś, muszę ją dookreślić, muszę coś o niej powiedzieć, tak? Um, więc Bezimienny właśnie jest postacią jeszcze ciągle w tworzeniu, dopiero jak go kurczę z kilkoma rzeczami zderzę, to pewnie się czegoś o nim więcej dowiem. Wiesz co, on wydaje mi się ma takie poglądy przede wszystkim, jest, jest, jest tak, takie archetypowe, bardzo proste, takie, wiesz, to jest facet, który ma pewne poczucie bardzo mocnej sprawiedliwości.
A co ogląda? Czyli ogląda T V P.
E, ogląda, nie wiem czy T V P ogląda. Nie sądzę, żeby, nie, na T V N-u na pewno nie ogląda.
T V N ogląda?
Ja, wiesz co, ja wątpię, żeby on cokolwiek oglądał tak naprawdę.
To Polsat może. Nie lubi telewizji.
Nie, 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 nie interesuje, nie, właśnie ten, nie, mam wrażenie, że miałby takie poczucie, że przy każdej telewizji ktoś mu próbuje coś wcisnąć i co najwyżej, wiesz, włącza, żeby zobaczyć jakiś dobry film.
To już, proszę Państwa, dowiedzieliśmy się. No ale Wyborczej to chyba nie czyta.
Na pewno nie czyta Wyborczej.
Uff, ulżyło mi.
Nie, nie, z, ja czytam Wyborczą. To <laughs> możemy się potem pokłócić. Słuchaj, nie, bo to nie jest post, wiesz, to nie jest postać, która jakoś strasznie się interesuje wielkim światem. Znaczy on zna ten wielki świat, wiesz, zbiera informacje na jego temat, ale dla niego jest ważne to, co jest obok niego.
Mhm. Mhm.
Tak? I nie będzie się zajmował tym, co się dzieje w, nie wiem, wyborami prezydenckimi we Francji na przykład, tak?
Mhm. Mhm.
bo z, wychodzi z założenia, że tak naprawdę te historie niewiele go dotyczą i nie ma sensu się kłócić, kto jest lepszy, Macron czy Le Pen, bo dla na jego życia nie ma to, wiesz, dla, nie, dla niego osobiście nie ma to żadnego znaczenia.
Mhm. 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 Mhm.
Szkoda jego wysiłku na to, żeby w ogóle to roztrząsać, nie?
A jak się konstruuje taką postać, która ma inne poglądy albo jest trochę z innego świata niż autor i żeby ona była fajna? No bo tak wydaje się, patrząc z punktu widzenia laika, że raczej lubimy tych, z którymi się zgadzamy. W związku z tym, jak tworzysz postać, która się z tobą zgadza, no to ona będzie fajna, będzie wielowymiarowa, będzie miała poczucie humoru, a ci inni to będą raczej głupi, ograniczeni i tak dalej. A tobie się udaje tego uniknąć. Jak to robisz?
Dobra, znaczy przede wszystkim dla mnie nauką była lektura, nie powiem kogo, ale pewnego pisarza o prawicowych poglądach, takich y, mocno prawicowych, wiesz, który tworzył y, libertariańskich, o, ta, taki ten, e, prawi, koncer, k, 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 a, czy to było libertariańskie?
O. To coraz, coraz, coraz rzadsza teraz jest połączenie.
Właśnie nie był, wiesz, to był kurde ten typowy polski, kurczę, konglomerat konserwatyzmu z prymitywnym liber, liber, liberalizmem, nie? I on tam do tych książek wkładał tylko postacie, które, wiesz, te wszystkie postacie mówiły dokładnie to, co, jakie on miał poglądy.
Mhm, mhm, mhm.
E, wszystkie negatywne były, miały przeciwne poglądy, ten.
Inne.
E, I oczywiście te, te, te złe postacie były zawsze głupie i ohydne, a ci, którzy mieli takie poglądy jak on, to były fajne i, i ten, i przyjemne, i zawsze pozytywne, i to było takie żenujące.
Mhm. Mhm.
Wiesz, znaczy postanowiłem tak nie robić, wiesz, była, ta, była to dla mnie nauczka, że tak, czegoś takiego nie możesz robić, bo po prostu, wiesz, ja czytając to już abstrahując od tego, że to nie są moje poglądy, czułem ten rumieniec wstydu, wiesz, to uczucie cringe'u, nie?
No i chciałeś, postanowiłeś tak nie robić, tak? Hmm. Tak. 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 Tak.
Um, I stwierdziłem, że okej, to jest dla mnie nauczka, ale nie chodzi tylko o poglądy, nie? Jak y, ja jestem, kurczę, młody, wykształcony z wielkich miast, może już nie do końca ten, może już nie do końca młody, ale wykształcony z wielkich, wielkich miast, tak? Duża część moich książek dzieje się w małych miasteczkach, tak? Czy, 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 czy we, we wsiach, tak? I mimowolnie, tak? Ze względu na to, gdzie się wychowałem, jak się wychowałem, jakie stereotypy wiążą się z mieszkańcami małych miasteczek i wsie, i te stereotypy są w mojej głowie, mam pewien, e, po pierwsze fałszywy, a po drugie negatywny obraz osoby z małego miasteczka, tak? I jak ja się przy pisaniu Farmy Lalek, e, Długu Honorowego, e, Wyrwy też, tak, jak się musiałem pilnować, żeby te stereotypy, które ja mam z tyłu głowy, nie wychodziły na kartach mojej książki, tak?
Mm. Mm.
Bo wiesz, kurde, nie ma co, co ukrywać, że te stereotypy już są w nas wdrukowane, bo one są, tak?
Tak.
Czy masz, mam nadzieję, że mam to szczęście i mam na tyle samoświadomości, że ja wiem, że je mam i muszę ten, i muszę ich unikać, nie?
No tu trafiłeś w sedno... Tutaj trafiłeś w sedno tego, dlaczego ja mam taki dystans do tych książek, od których zaczęliśmy, tych, które dotykają istoty polskości i jestestwa, bo mam wrażenie, że ci autorzy tych książek właśnie się nie pilnują i potem wychodzą im takie książki, w które zajmują się tylko chłostaniem tej jakiejś wyimaginowanej, stereotypowej polskości, której po pierwsze nie ma, a po drugie e, nawet jeśli jest, to nie wydaje się, by oni zadali sobie wiele trudu, żeby zrozumieć jej, jej przyczyny, więc...
Okej, znaczy to w ogóle, wiesz, polskość jaka ona jest, znaczy to, <laughs> to pewnie byłaby długa dyskusja, nie, do której musimy się przygotować, ale pewnie nie ma jednej polskości, jest kilka polskości, jest w ogóle pytanie, czy możemy ją jakieś zebrać w jedną całość i, i, i nadać ten, ale wiesz, no i, i tak samo, wiesz, z poglądami politycznymi, tak, jak mam jakąś kurczę, e, oczywiście jest, jak wiesz, ja mam poglądy lewicowe, nigdy się z tym nie kryłem, e, określam się jako socjaldemokrata e, i e, do tego z wielkiego miasta, więc z całym ten, wiesz, bagażem światopoglądowym, który się z tym wiąże.
Tak. Tak. No ale żeby skonstruować, tak.
Okej. Naturalne dla mnie jest, że jak piszę o jakiejś postaci, która ma e, bardziej, bardzo prawicowe poglądy, może już nie, nie tyle konserwatywne, co bardziej prawicowe, to znaczy jest z innej strony politycznej barykady, to od razu mam taką ochotę, żeby ona była kimś negatywnym. To jest naturalne, kurde, też mamy w sobie ten plemienny podział, my dobrzy, oni źli, tak? To jest coś, co w nas tkwi i, i wynika z ewolucji, tak? I znowu, pilnowanie się. Nie, kurde, tak nie może być, tak? Znaczy ktoś, że to, że ktoś ma inne poglądy ode mnie, to, że ta inna postać ma inne poglądy ode mnie, to niekoniecznie znaczy, że ona musi być zła, tak? Trzeba się zastanowić, e, um, jaka ona jest i w ogóle od tych poglądów może trochę, trochę uciec, wiesz, um, nie definiować ją przez poglądy, o, w, w ten, w ten sposób. I w ogóle, wiesz, mam tą ochotę w sobie, taką przekorę, żeby pisać wbrew sobie. Wbrew temu, co ja uważam jako autor, że, bo dzięki temu no nie wpadnę w te wszystkie pułapki tego kurczę pisarza, o którym mówiłem na początku, tak?
Mhm.
Moi czytelnicy nie będą mieli tego uczucia cringe'u.
Mhm. A ty umiesz mówić językami?
Eee,
No bo umiesz tworzyć postacie, które mówią różnymi językami.
<laughs> wiesz co, staram się, znaczy, czy, czy ja, wiesz, czy ja potrafię mówić językami? Staram się mówić językami, wiesz, to...
Potrafiłbyś teraz mówić tak jak któraś z twoich postaci, czy to dopiero na papierze by musiało wyjść?
Eee, wiesz co, musiałbym się troszeczkę przygotować, tak?
Aha.
Poza tym nie chciałbym <laughs> mówić językami, bo potem ktoś to <laughs> na kamerze ktoś to wytnie i wrzuci ten do, bez kontekstu, do, bez twojego pytania do internetu.
Tak jest, tak jest, tak jest. Mhm. Tak.
Eee, słuchaj, staram się, natomiast czy ja mówię językami, no to muszę ocenić native speakerzy, nie?
Mhm. Mhm.
<laughs> I pewnie ocenią tak jak zawsze, czyli no to się nie do końca zdarza, ale fajnie, że się stara, nie?
Mhm. Tak. Tak, tak, no tak, no to już, to już, to już jest coś. No dobra, ale jak tworzysz taką postać, która nie jest z twojego świata yy, i ona mówi yy, i nawet yy, to jest akceptowane przez, ty, przez tych native speakerów, o których mówisz, no to, yy, no to jak to robisz?
No.
Skąd to bierzesz? To po prostu takich jest?
Słuchaj, no z...
Chłoniesz to, czy musisz przy, przygotować się, nie wiem, jechać, słuchać, gadać?
To zależy ten, to zależy, czy mus, to zależy od postaci czasami, wiesz, trzeba troszeczkę pojeździć, posłuchać i tak dalej, poczytać, ale też y, umówmy się, podstawowym narzędziem y, pisarskim, o czym się zapomina niestety i y, szczególnie w literaturze rozrywkowej, jest empatia. To jest coś, czego zabrakło temu pisarzowi, o którym mówiłem na początku.
Mhm.
Znaczy, wiesz, nie tylko jemu, tak, mnóstwo innych, tak?
No nie tylko jemu.
Notabene w kryminale to się bardzo, bardzo często zdarza, bo na przykład pis- autorzy kryminałów, abstrahując od kwestii politycznych, tak, nie potrafią się wczuć w ofiary przemocy.
Mhm.
Tak? Opisują przerażające y, akty y, przemocy, zupełnie nie myśląc o tym, jak się czuje ofiara. I, i wiesz, i potem czytasz takie przemocowe porno, nie? E, które, które jest obrzydliwe, jak do, na przykład do, do, nagle do ciebie dociera, wiesz, co tam się naprawdę wydarzyło i że autor nie ma z tym żadnego problemu, żeby opisywać jakieś wymyślne, seksualne e, tortury, które, mu, które są zadawane kolejnym kobietom, nie?
Mhm. Mhm.
Okej. Okay. Empatia, czyli umiejętność wczucia się w innego człowieka. Tak, to jest podstawowe narzędzie pisarskie. O kimś piszę, definiuję go sobie, wiesz, przez, myślę sobie, okej, on ma takie, a takie poglądy. Mogą, nie, nie, nie już teraz, żeby już o coś o tej prawicy. Okej, mam dziewczynę, która ma poglądy mocno lewicowe, jaka ona jest, dlaczego ona taka jest, wczuwam się, wczuwam się w nią i jak ona reaguje na różne sytuacje. Tak? Tyle. Tak? To, to... Nie wiem, czy tego się da nauczyć. Mam nadzieję, wydaje mi się, że da się nauczyć, tak? Ale czasami, wiesz, nie trzeba czasami się przygotować, po prostu czasami wystarczy postawić się na innym miejscu i tyle.
Mhm. A co to jest ten słynny słuch językowy, o którym tyle się mówi? To w ogóle istnieje?
Nie no, słuch językowy na pewno istnieje, znaczy jest, wiesz, mnóstwo pisarzy, którzy, ja, ja nie, nie wiem, czy do końca ja to mam, znaczy zresztą ja w ogóle nie lubię się oceniać. Znaczy, czyli um, właśnie to, co mówisz, umiejętność y, mówienia językami, ale też zrozumienia tych języków na takim, wiesz, poziomie, nie tylko to, że, wiesz, y, przytoczę jakieś śmieszne powiedzonko, które usłyszałem w tramwaju czy w pociągu, ale będę wiedział, co się za nim kryje i skąd ono się wzięło kulturowo jakby, nie?
Mhm.
I będę wiedział, dlaczego ten człowiek mówi tak, jak mówi, tak?
Mhm.
Więc tak, no są, są osoby, które, które to mają.
Ja się, proszę Państwa, też dowiedziałem mm, od Wojciecha Chmielarza, że czyta bardzo dużo książek, co mnie zdziwiło. Myślałem, że pisarze nie czytają książek, że pisarze piszą książki. Jest to dla mnie spore zaskoczenie. Powiedz, czy to jest typowe, czy ty jesteś jakiś dziwny, że, że, że czytasz książki?
A mam, mam nadzieję, że to jest typowe. A ty nie czytasz innych publicystów?
Ym, następne pytanie, proszę.
<laughs> Okej. Słuchaj, z, z czytaniem książek jest e, e, ktoś, e, i to wielu pisarzy, ja też powtarza, powtarzają, że nie da się dobrze e, pisać, jeśli się dużo nie czyta, nie? I to bodajże Kapuściński powiedział, że on, żeby napisać jedną, jedną stronę, musi przeczytać sto innych. Nie wiem, czy ta, wiesz, proporcja jest prawdziwa, czy on troszeczkę przesadzał, ale wiesz, jest w tym powiedzeniu e, bardzo dużo prawdy.
Hmm.
Ja, kiedy piszę kryminały, staram się czytać kryminały i polskich, i zagranicznych autorów, po to, żeby się od nich uczyć, tak? Ale też, żeby zobaczyć, po co im jest ten kryminał potrzebny, jakie oni historie za pomocą tego kryminału chcą opowiedzieć i co się w ogóle w tym gatunku ciekawego dzieje. Tak? I naprawdę, żeby, wiesz, nie było takiego, takiej sytuacji, że kurczę sobie wymyślam jakąś historię, wiesz, przychodzę do wydawnictwa, wiesz, z, e, uradowany, nie, że jaką ja wspaniałą książkę napisałem, oni mi powiedzą, ale panie Wojtku, coś takiego jest na rynku od dziesięciu lat, nie?
Hmm.
I to jest już wtórne i nudne, tak?
Hmm.
Chodzi o to, żeby nie wyważać otwartych drzwi.
Tak jak w każdej robocie, jeśli chcesz ją wykonywać dobrze, musisz wiedzieć, co robią inni i musisz się od nich uczyć.
No i co, co takiego ostatnio odkryłeś na, na rynku ciekawego? Jakichś takich, gdybyś mógł nam parę tajem, ta, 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 tajemnych rad dać?
Wiesz co, teraz ten, teraz czytam, akurat teraz, znaczy ja, ja niestety bardzo e, dużo czytam rzeczy, które niekoniecznie jeszcze są na rynku. Dobra, ale e, teraz czytam, to już jest na szczęście na rynku, e, teraz czytam książkę e, i kończę ją, e, Agaty Pietrzyk. To się nazywa Las Zaginionych. Mam nadzieję, że tutaj nie pomyliłem nazwiska autorki, bo mam <laughs> pamięć do tytułów, niekoniecznie do nazwisk.
Mhm.
I to jest bardzo fajny kryminał obyczajowy, z bardzo mocno emocjonalnie, bardzo fajnie przemyślany. Tam są pewne błędy takie, powiedziałbym, warsztatowe. To się dało napisać lepiej, ale wiesz, ja bardzo podziwiam to i to jest też, to jest straszne, co powiem, ale w polskich kryminałach bardzo często brakuje logiki i brakuje emocjonalnej wiarygodności psychologicznej. Tamta historia jest logiczna, jest wiarygodna psychologicznie.
Mhm.
Um, wszystkie zwroty akcji są wcześniej, wiesz, sygnalizowane. Czy masz tak, że czytasz tą książkę, czytasz ten zwrot akcji i sobie myślisz, kurna, tego się nie spodziewałem, ale z drugiej strony autorka mi już trzy razy mówiła, że to nastąpi. Tylko ja tego nie zauważyłem.
Mhm.
To jest wielka umiejętność, niewielu autorów to posiada. E, Pani Agnieszka tak. Nie wiem, kiedy to wyjdzie, wiesz, kolejna część, część Drelicha Kuby Ćwieka.
Mhm.
Znaczy Drelich prosto w splot to jest też fantastyczna książka. To już jest na rynku. Najlepsza pewnie polska powieść sensacyjna i tak Kuba ma słuch językowy i ma, wiesz, i ma też ten, <laughs> tą, tą umiejętność wczucia opisywania innych środowisk, tak? I opisywania ją w sposób wiarygodny, więc mi się to strasznie, strasznie podobało, a druga część jest jeszcze lepsza od pierwszej. I z takich, wiesz, rzeczy, które mnie ostatnio zachwyciły, jest, ale to nie jest już kryminał. Jest taka pani, która się nazywa Agnieszka Kwiatkowska i wydała teraz zbiór opowiadań Drugi Peron. I to jest horror, ale to są tak dobre opowiadania, wiesz, grozy, gdzie pani Agnieszka, pani Kwiatkowska potrafi, wiesz, ona potrafi zrobić tą grozę, ten strach samą puentą, wiesz, w jednym opowiadaniu to jest tak naprawdę ostatnie zdanie, gdzie masz taką opowieść, okej, ona jest pewna niezwykłości, ale nie wiesz, dlaczego masz się jej bać do końca. Znaczy czujesz taki niepokój, ale się nie boisz, nie? I potem masz ostatnie zdanie puenty i nagle sobie zdajesz sprawę, co przeczytałeś i jakie to było wszystko przerażające.
Mhm. No proszę Państwa, chyba rzeczywiście czyta, albo to wszystko wymyślił teraz na, na poczekaniu w końcu pisarz, nie wiem. Niech, niech eksperci sprawdzą i się, i się wypowiedzą. Chciałem cię jeszcze zapytać, bo to brzmi trochę tak, jakbyście się też tam wy, pisarze kryminałów, wymieniali tymi tekstami. Tu mówisz, że czytasz jakieś teksty zanim one się ukażą. To, to, to jest tak, że wy się lubicie?
E, to znaczy, to znaczy my, myśmy się lubimy, znaczy mi, wiesz, mi często to nie jest tajemnica, wiesz, wydawnictwa już wysyłają gotowe książki, wiesz, chwilę wcześniej, nie, przed wydaniem z pytaniem, czy bym, wiesz, nie dał tego blerba na okładkę, nie?
To, to mnie, to mnie zadziwia. No tak, no tak.
Polecajki, tak? W przypadku akurat y, Kuby Ćwieka jest tak, że my się dobrze znamy, lubimy. Mamy też podobne podejście właśnie do tego, jak powinna wyglądać dobra książka, dobry kryminał i czym jest w ogóle literatura rozrywkowa.
Mhm.
No i faktycznie my sobie nawzajem te książki wysyłamy jeszcze przed wysłaniem do wydawnictwa, żebyśmy mogli, wiesz, nawzajem sobie przejrzeć, powiedzieć, co naszym zdaniem tam wyszło, co nie wyszło i żeby można było nanieść poprawki.
No dobra, ale jakieś kosy, rywalizacje też chyba są. Powiedziałeś mi wcześniej, że wczoraj ogłoszono długą listę nominowanych do, do najbardziej prestiżowej nagrody w, w waszej branży. To się nazywa Wielkiego Kalibru, tak, przepraszam.
Nagroda Wielkiego Kalibru.
No i tam jest kilkanaście pozycji. No to nie powiesz mi chyba, że ze wszystkimi tak sobie wysyłacie i chodzicie sobie na śniadania.
Nie, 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 nie ze wszystkimi. To jest osiemnaście książek. Ja część, część tych autorów nie, nie, nie znam.
No bo ja ci powiem tak szczerze, że my między publicystami to się strasznie nie lubimy.
Okej.
A już jak mamy różne poglądy, to już pff, kosa, mogiła.
Ale to, to, to się domyślam, tak? Bo tutaj, wiesz, temperatura sporu politycznego w Polsce jest jak jest i w ogóle też straciliśmy umiejętność rozmowy, mam wrażenie.
Bardzo po... Nie wszyscy. Mam wrażenie, że publicystom to już kompletnie odwaliło i, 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 i to jest najgorsza grupa, najbardziej narwana grupa. Znaczy zbyt poważnie traktująca rzeczywiście swoją rolę dziejową i to, co robią.
No bo wiesz, no bo to jest... Okej, w, w, w kontekście, wiesz, w kontekście e, sytuacji na wschodzie jest to e, być może nietrafiona i nieprzyjemna analogia, ale to jest jak na wojnie, nie?
Jakieś takie naj...
Wiesz, najbardziej wrodzy są...
Tu było na wojnie, tu było na wojnie, zanim wybuchła wojna. O.
No, wiesz, no dlatego o tym mówię, nie?
Tak.
Wiesz, najbardziej nienawidzą się żołnierze, kurde, szeregowi, nie? A ci na górze to się potem spotykają, nie?
Tak.
I piją sobie brudzia, nie? Z, y, dobra, y, a my się lubimy.
No dobra, no my się, my się nie lubimy, a wy?
Znaczy w przypadku, w przypadku autorów literatury e, kryminalnej, wiesz, ja nie znam, nawet nie tyle to, że ja mam z kimś kosę, nie?
Ha.
Ale nie znam nikogo, kto by miał z kimś kosę, tak? To nie mówię, że my się jakoś, wiesz, jesteśmy wielkimi przyjaciółmi, którzy e, wiesz, żeby sobie nerkę oddali, nie? I pomagają bezinteresownie przy każdej możliwej okazji, tak? Ale jak się spotykamy na tym Międzynarodowym Festiwalu Kryminału we, we Wrocławiu, czy przy dowolnej innej okazji, to z dużą przyjemnością siadamy przy jednym stoliku, gadamy i pijemy razem piwo.
I naprawdę sobie nie zazdrościcie, że ten wpadł na taki pomysł, a ten dostał taką nagrodę i ten ma taki nakład.
Ale oczywiście, że sobie, wiesz co, ale oczywiście, że sobie zazdrościmy. Ale oczywiście, że sobie zazdrościmy, tak? Ale to nie jest, wiesz, ta zazdrość, która e, e, prowadzi do, do jakichś, e, wiesz, do, do złości, do nienawiści, do jakichś kłótni i tak dalej. Wiesz, kurczę, ja zazdroszczę z Remigiuszowi Mrozowi nakładów i sprzedaży, ale to nie jest tak, że kurczę, mam, do, mam z nim jakąś kosę i go nienawidzę. Zazdroszczę Kubie Ćwiekowi, że napisał, kurna, lepszą powieść sensacyjną ode mnie, ale wiesz, jak mi wysłał drugiego Drelicha, to mu szczerze napisałem, że jest jeszcze lepszy od pierwszej części i nie za bardzo wiem, co tam mógłbym poprawić. Więc ym, zazdrość jest naturalnym znowu uczuciem i na pewno sobie nawzajem zazdrościmy różnych rzeczy, ale Mówię.
Przypomniała mi się teraz taka historia, jak były wybory na prezydenta Warszawy, Rafał Trzaskowski kontra Patryk Jaki. Ja wtedy zrobiłem dla Tygodnika Powszechnego rozmowę najpierw z jednym, potem z drugim. I w obu tych rozmowach zadałem takie pytanie, co mu się podoba, co lubi u swojego konkurenta. Pamiętam, że Trzaskowski odpowiedział coś takiego bardzo wymijającego, to, że nic nie powiedział, że mu się cokolwiek podobało Jakiego. Jaki też na początku próbował tak odpowiedzieć, ale jak już tam trochę przycisnąłem, on powiedział, no dobrze, jest przystojny. <laughs> Więc przynajmniej, przynajmniej na to. Yy, yy, więc może nie są tacy fajni politycy jak, jak, jak wy, ale wy to już jesteście jakieś anioły. Tak mi się przynajmniej wydaje, już na pewno lepsi niż my, publicysty.
Jezu, nie anioły, wiesz, no po prostu normalnie. Znaczy wiesz, to, to, to właśnie może jesteś kurna skrzywiony przez to, wiesz, że siedzisz w tym środowisku, gdzie jest mnóstwo jakichś wewnętrznych, zewnętrznych kos.
Publicysty. No jestem, jestem.
Ja podejrzewam, że nawet publicyści, <laughs> zresztą kurczę, to co się naj, jedne z najgorszych tak kos to są zawsze wewnątrz środowiska, nie? Publicyści w sieci, którzy się tną z publicystami do rzeczy, nie? Na to wszystko się jeszcze nakłada Łukasz Warzecha, tak?
Oj tak, oj tak, oj tak.
Z, z, a wszyscy też wiemy o różnych lewicowych imbach, tak? Jak, jak to się mówi, które wybuchają w tym środowisku, więc na te kosy pomiędzy obozami nakładają się jeszcze kosy wewnętrzne. I ty w takim środowisku żyjesz, nie? A my się generalnie, wiesz, spotykamy raz, kilka razy w roku, nie? Spoko.
Mm.
Siadamy, gadamy.
Mm. Brzmi fantastycznie, brzmi fantastycznie.
Nie kłócimy się na Twitterze koleg codziennie.
Rozmarzyłem się, rozmarzyłem się, proszę Państwa. Chyba to jest dobry moment, żeby tym bardzo optymistycznym akcentem e, zakończyć, życząc wesołych świąt Tobie, Państwu, wszystkim. Dziękuję Ci, że przyszedłeś tu do nas, do Salonu dwadzieścia cztery. Bardzo to była miła dla mnie rozmowa. Dzięki.
Dzięki wielkie i wesołych świąt.